Dobra, mam... A, to.
Bij go!
No biję!
No.
Ja nie mogę, ja nie mogę nic zrobić.
No co z banana? Zabij! Aniu! Błagam! No.
Nie zabiję go.
Q!
Aaa!
O, Boże!
Co to było?
Ty, złapaj go!
No dupy nie złapie i znowu zginę!
Boże! Nie!
<laughs> Znowu zginęłam! Kurwa, M K!
Bij go!
Nie mogę, ja już ginę. Dobra, jestem niewidzialny, mam to gdzieś.
Nieprawda? Dobra, uleczyłem cię. Gdyby nie ja, już byś nie żył.
Mam niewidkę, to wszystko dzięki temu.
Nie, bo cię uleczyłem.
Te...
O właśnie, trash. Bij go. A ja z K S chamsko. Stun! Fuck! Nawet mi z asysty nie zaliczyło, a puściłem w niego stuna. Chamski tower dive. Bitch. O! Boże! Dobra, worth it! Wygrałem. Ukradłem dwa kile, yy, zabiłem. No, nie mam many.
Ale oni też nie mają!
Oni nie mają many też.
Oni nie mają! Bij, bij!
Jesteś na...
Zrób mu dobrze!
Tak, bardzo.
Wy...
Jej!
Haha.
Yy.
Koniec faila. Koniec faili. Mam nadzieję, że nie. Nie! Odejdź! Stój!
Nie, to jeszcze nie koniec! Ale oni...
Dobi... Dobiję cię ten.
Nie, cicho, nic mi nie dobija.
Nie, nie dobiję cię.
Lol!
O Boże!
Nie,
O Boże!
Wiesz, że masz moje dwa bufy, zgiń po to, żebym mógł je odzyskać.
Zamknij ryj! Zamknij ryj! Tak śmieszne.
I tak. Twój brat się drze jak na mnie.
I skręcamy do góry.
Ui! Jest tu! Ui! Jeszcze go!
Aha.
Jeszcze go!
Jemu już nic nie zrobimy.
Tak. No już nic.
Może będzie na tyle uparty, żeby tu zostać.
Idziemy tu.
Tylko że my mamy trochę daleko na dół, wiesz, potem jak coś.
Ja Ricardo.
Ale w sumie spoko.
Ale jak nie będziesz dawała rady z Fizem. Ej.
No ty, ale jak coś, wracaj się, bo masz czterysta więcej, to wiesz.
Nie, nie chcę.
Woli miś.
Ej, ej, ej!
Czekamy, czekamy.
O, dzień dobry.
Aha, tony damage'u. Bananem go, bananem.
W ogóle nie, w ogóle nie wiem, czemu na niego się sfokusowaliśmy, przecież pasyw.
No bo on wszedł, no to na kogo mieliśmy? Ty żeś też jest...
Gangplanka.
A, na dupę, nie gangplanka.
Eee, eee,
Ała, ała, ała.
eee. Fuck.
No Ignite, kurczę, poszedł i Flash.
A co mnie to obchodzi?
Bananem w ryj.
O, no idzie na nasze blue, żebyście się pofatygowali.
Tak?
No to idę. To idę.
O, dobrze, że mówisz, dobrze, że mówisz.
Myślę...
O kurde, tu jest tego więcej niż myślałem.
O, o. Dobra, ale fuck you. Masz warda zjedz, nie wiem.
A, a, nie! Nie!
Odejdź.
Nie!
Ui, haha.
Oni tu idą.
Ala, ala, o Boże. Dobra, ale...
Dobi... Ej, idą. Idą.
Nie! A!
Dobra, ja wam tu pomagam.
Kill! Nie!
Nie wejdę, zginę.
Jak, jak go nie zabijesz, to jesteś prze...
Mam lagi.
Dobra, on ma speeda swojego.
No a ty też masz!
No masz, użyj go.
O lol!
M K, jak go nie zabierz, słaby. Jesteś słaby.
To jest za późno.
No.